Widzowie, tutaj część, kontynuacja tamtego filmu, który niestety ucięło przez brak internetu. Jak widać, kończymy już to pole. Wysypujemy właśnie na przyczepkę. Przepraszam Was bardzo za to, że będą dwie części tego filmu. No ale no co. Co ja mam wam powiedzieć? Okej. Okej, dobra. Mam załadowaną pełną przyczepę. To jadę teraz wysypać ładnie, pięknie. Tak teraz sobie myślę, gdzie bym to wysypał, żeby nie przeszkadzało tutaj. Dobra, to nawrócę jak na razie. Tutaj jest ten staw. Dobra, już wiem, gdzie wysypię. Dobrze, tutaj ładnie zawracamy. Pamiętajcie, żeby tutaj też zostawić lajki i subek po ostatnim filmie. O Jezu, po ostatnim filmem. Więc tak, jak na razie cofamy, ok. Spróbujemy o tutaj ładnie, pięknie. No przepraszam Was bardzo, że będą dwie części. Chociaż może Wam się też tak podobać, kto wie. Piszcie, czy też tak chcecie filmy. Ja jestem otwarty w szczególności na Was. Więc jadę sobie jak na razie dalej. To pole już kończymy. Może jeszcze w tej kontynuacji. A kto wie. Ja dokończymy już to pole. No bo dobra, nie. Na końcu się wysypie. Tutaj tak stanę. Dobra, już nie będę gasił. Zaraz skończymy. O Boże, bo to się nie włączyło. Dobra. Okej, wysypane, więc jedziemy jak na razie na miejsce. Za tym kombajnem, gdzie będzie trzeba oddać go. Jak on mówił. Boże, gdzie on teraz... A dobra, już pamiętam.
Na dróżce polu. Czekaj, na jego polu. Bo tutaj gdzieś jest jego pole. Dobrze pamiętam, zaraz zobaczę gdzie. Teraz tak samo nie wiem, gdzie jest jego pole. Umawialiśmy się, że na jego polu, które jest wykoszone. To nie jest wykoszone, gdzieś tutaj na... Dobra, już wiem, które. To będzie. Kurde, które to było jego pole to wykoszone? Mówił, że... On tu nie ma po... Dobra. Najwyżej za rok nie pożyczę, tu mu zostawię, bo tu też jest jego pole. W sumie. No tak. To jest jego pole. Tak na razie sobie pobiegnę. Owies. Biegnę sobie. Zaraz dosłownie będziemy na gospodarstwie, więc nie będę was zanudzał. Małe cięcie. Widzowie, jesteśmy na gospodarstwie po cięciu. Teraz idę tam, po tą przyczepkę. Okej. Wysypujemy. Okej, wysypuje się. Dobra. Panu teraz tutaj nawrócić. Ale to jest ciężko nawracać. Jak na razie tutaj zostawię, żeby nie przeszkadzał. Tą przyczepkę z tym. Dobra. Ugaszony. Zadzwonię do tego sąsiada na chwilę, czy on by mi dał, życzył tą prasę na kolejny odcinek, albo nie, bo on jest na wakacjach, to w sumie to nie pożyczę. O kurde, nie wiem co teraz zrobić. No to chyba po prostu już. Ja widzę tak, no bo. Brawo, odpalamy.
Dobrze, będziemy czwórką łorać. Chcemy nie łorać, tylko kultywatorować. Więc tak. O Boże. Nie umiem jeździć. Okej. O Boże, dobra. Co się dziwnego dzieje? Ale to jest za kurde. Mogę wziąć tak sobie 5 bronek. Więc tak, jedziemy. W sumie ta kontynuacja będzie trwała około 7 minut. Bo wiecie, plany też mam. Dobrze, jeszcze dobra. To zrobimy jeszcze jeden pasek i będę kończył. Oczywiście nie zapomnijcie też skomentować, nie bo to tak jak tylko gadu gadu, o subskrypcji, łapce, komentujcie też. Jeśli chcecie więcej tej serii. I sorka, bo naprawdę głupio wyszło. Wyszło z tym drugą częścią, ale no cóż. Problemy z internetem. Aż jestem w szoku, że tutaj nie zacina. Dobra, to zrobię jeszcze jeden pasek i kończę ten odcinek. Dobrze, więc ja się będę żegnał. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce. Jeśli chcecie więcej takich filmów, komentarze też. Więc tak sobie, nie wiem, miłej nocy, czy tam dnia. Nara.